Przez niechlujstwo urzędników w Polsce, pisze prasa, nie można zrobić uprawnień żeglarskich i motorowodnych. Ministerstwa Sportu i Transportu nie wydały rozporządzeń do ustawy, które to umożliwiają przeprowadzenie egzaminów patentowych, a stare przepisy wygasły w ubiegłym roku. No to chyba dlatego, że premier Tusk z P O planuje wypłynąć na szerokie wody i nie chce, żeby na tych szerokich wodach panował tłok zakłócający bieg w stronę świetlanej tęczy dokonań, opasującej wschodzące słońce pomyślności na tle księżyca w pełni sukcesu. No, dla takiej wizji warto nie wydawać rozporządzeń. Niech niedoszli żeglarze nie złoszczą się na Ministerstwa Sportu i Transportu. Minister Mucha była zajęta koncertem Madony i upłynnianiem paru milionów złotych w piach, a minister Nowak wymianą zegarków na jeszcze ładniejsze zegarki. Nie było ani czasu, ani komu robić. Z drugiej strony ministerstwa powinny wydać te rozporządzenia żeglarskie, bo przy okazji lizną trochę żeglarskiej wiedzy, procedur, języka. Może się przydać, żeby nie było tak, że na przykład minister Nowak płynie jachtem, łódka nabiera wody, minister nadaje radiem o pomoc i słyszy pytanie, jaka jest twoja pozycja? Powtarzam, jaka jest twoja pozycja? No i Nowak mówi, jestem ministrem transportu. Ale uspokajam, ci ministrowie życzą żeglarzom jak najlepiej. Kilo wody pod stopą i krzyczą przyjaźnie, żeglarze, ahoj wam na drogę!